W tym filmie zajmiemy się naprawą zamka centralnego w bmw E36, a dokładnie wymianą siłownika tylnych drzwi. Jak widzicie, drzwi przestały się otwierać. Początkowo dotyczyło to tylko lewych drzwi, ale kiedy prawe też przestały działać, doszedłem do wniosku, że muszę się tym zająć. Operacja ta wymaga rozebrania prawie całych drzwi, zaczynamy więc od demontażu tapicerki. Boczek przykręcony jest na dwie śrubki, które schowane są pod zaślepkami w okolicach rączki oraz boczek trzyma się na klipsach po całym obwodzie. Oczywiście serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Na początek wyciągam klipsy oraz uszczelkę, ponieważ ułatwi mi to wyjęcie szyby i dzięki temu również jej nie porysuję. Demontuję klamkę, odkręcając śrubkę i rozpinając cięgno. Ups, małe zaskoczenie. Normalnie w tym miejscu znajduje się śruba z łbem czworokątnym, ale jak widzicie, z jakiegoś powodu jej tu nie ma. Nie dało się jej odkręcić, więc musiałem przejść do bardziej drastycznych metod. Odpinam cięgno sterujące od dzyndzla, opuszczam szybę i wypinam klips ze ślizgu. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego szyba na przykład wyskakuje z prowadnic, przednia czy tylnia, to powodem są właśnie uszkodzone klipsy. Jeśli planujecie jego wymianę, polecam zakup z oryginału. Z mojego doświadczenia wynika, że zamienniki nie działają poprawnie. Delikatnie opuszczam szybę, uważając przy tym, żeby jej nie zbić, i przechodzę do demontażu uszczelki. W kolejnym kroku usuwam dekor, który blokuje wyjęcie szyby.
Jak się okazało, brakuje mi środkowej śrubki. Nie jestem pewien dlaczego, przypuszczam, że zginęła, kiedy byłem w serwisie na wymianie szyb. Podnoszę szybę do góry manualnie i wyjmuję ją z drzwi. Prowadnicę obklejam taśmą, ponieważ trzeba będzie ją zdemontować i lekko przesunąć i to właściwie jest najgorsza część tej całej naprawy. Może się ona bardzo porysować podczas tego procesu, a tego przecież chcielibyśmy uniknąć. Teraz luzuję dolne oraz górne mocowanie szyny. Szyna na górze przymocowana jest małą śrubką oraz wpuszczona w ramkę drzwi. Teraz możemy przesunąć prowadnicę. Nie trzeba jej całkowicie wyjmować, wystarczy ją odsunąć na tyle, żeby dało się sięgnąć do mechanizmu zamka. Jedną ręką oczywiście jest to trudniejsze niż oburącz. Teraz pora na odkręcenie samego zamka drzwi. Idealnie byłoby powiedzieć, że jestem taki mądry i wszystko wiedziałem od razu, ale poza kamerą najpierw naprawiłem drugie drzwi, żebym tutaj mógł wszystko elegancko pokazać, niczym prawdziwy youtuber. W drugich drzwiach udało mi się bez problemu wyciągnąć zamek na zewnątrz. Tutaj miałem z tym jakiś kłopot, ale tak naprawdę nie jest to konieczne. Wystarczy tylko odpiąć wtyczkę i odczepić czarny moduł sterownik.
Odchylam klips, zapadkę, która znajduje się z tyłu modułu, można ją łatwo wymacać palcem i siłownik po prostu schodzi z zamka. Kupiłem zamiennik, który jest niemalże idealny, różni się tylko głębokością niektórych otworów. Po zamontowaniu siedzi delikatnie inaczej, ale nie wydaje mi się, żeby to robiło jakąkolwiek różnicę w funkcjonowaniu. Trzeba oczywiście tylko dobrze trafić na wszystkie dźwigienki, bo inaczej nie będzie działać. Kiedy moduł dobrze się wkliknie na miejsce, można z powrotem zapiąć wtyczkę i zamontować zamek na swoje miejsce. Zanim to jednak zrobimy, oczywiście dobrym pomysłem jest sprawdzenie, czy zamek w ogóle reaguje. Jak widać, pacjent przeżył, a operacja się powiodła. A teraz w super przyspieszonym tempie obserwujemy proces odwrotny, czyli montaż. Najpierw montuję zamek, z którym jest trochę kłopotów, bo musi on wskoczyć z powrotem na uchwyt od klamki. Dokładnie nie wiem, jak to zrobić, robię to zawsze na chybił trafił i tak długo, aż poczuję, że klamka faktycznie zaskoczyła na swoje miejsce. W następnym kroku ustawiam prowadnicę, lekko ją przykręcam, żeby mieć możliwość manewru. Przykręcam górną śrubkę, instaluję uszczelkę, montuję szybę na swoje miejsce, uważając, żeby oczywiście nie zjechała i się nie potłukła. Dokręcam prowadnicę, zakładam spinki i przykręcam dekor, uzupełniając brakującą śrubę. Instaluję uszczelkę. Wpinam szybę i sprawdzam, czy działa. Instaluję klamkę. Sprawdzam, czy klamka działa. No i pełen sukces.
Zamówiłem oczywiście nowy element, który był urwany. Jak się okazuje, mocowanie ma dzisiaj zupełnie inną konstrukcję. Wygląda inaczej, a oprócz tego po wkręceniu śrubki okazało się, że jest ona za długa i nie da się jej wkręcić do końca, więc już poza kamerą podciąłem ją lekko na wymiar. Myślę, że w ten sposób producent chciał zaprosić nas do wspólnej zabawy. Na koniec oczywiście mały detailing. Zastanawiacie się pewnie, czemu nie zdarłem butylu z drzwi i nie nałożyłem nowego. Otóż zrobiłem to dlatego, że coś trzeba będzie robić, kiedy przyjdzie pora na serię odcinków o całkowitej odbudowie tego samochodu. Wtedy na pewno będzie to poprawione, a na ten moment tyle wystarczy. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Dzięki, do usłyszenia, cześć. Hej, a może obejrzysz jeszcze ten odcinek?